Dzień dobry, Śląski Tabor online z Iwoną Wylęgałą. Poznajemy pieśni z Dębskiej Kuźni od pani Marii Miki i pani Anny Smolczyk.
Smolczyk.
I będziemy dzisiaj poznawać drugą pieśń. Puśćcie druchnicki, łoska słać.
Pójdźcie.
Puśćcie, puśćcie druchnicki, łoska słać. Powiedz coś, Iwona, o tej pieśni. Cóż to za pieśń?
To jest taka pieśń bardzo niepozorna, bo jak panie ją zaczynają śpiewać, to publiczność zaczyna się uśmiechać, czyli słuchacze, bo myślą, że o, to jest taka melodia, którą ja znam z zabawy. Ale jak zaczynają się wsłuchiwać słowa, to miny się zmieniają i zaczynają słuchać uważniej, bo temat się zupełnie nie pokrywa z melodią. Tak jak mamy często w pieśniach ludowych, że melodia jest wesoła, a treść jest czasami dramatyczna bardzo. No bo po to te pieśni były, żeby ostrzec, żeby opowiedzieć o jakiejś historii, wyciągnąć morał, a nie żeby spowodować depresję we wsi. I to jest taka pieśń, którą będziemy śpiewały zgodnie z zasadami, o których opowiadałyśmy w pierwszym odcinku, z Białą Różą. Będziemy teraz próbowały wszystko zastosować. Więc trzeba posłuchać i takie różne smaczki powyłapywać. No i też słuchamy na przykład, gdzie robimy ślizgi w tej pieśni na dźwiękach, a gdzie ich nie ma.
Tak.
Gdzie one się regularnie powtarzają, a gdzie nie. No to też są takie ciekawe rzeczy, które stanowią oprócz tekstu i melodii sposób śpiewania pieśni w danym regionie, w danej miejscowości czasami i tworzą styl, czyli jakimi głosami się śpiewa, czy ten głos jest mocny, czy on jest taki natężony, czy jest delikatny. To jest również wszystko uwarunkowane tym, jak się w danym regionie śpiewa. I my teraz śpiewamy dosyć delikatnie i ten pierwszy głos jest taki jasny. To jest charakterystyczne dla Śląska. Jak się śpiewa jednogłosowo, się śpiewa wysoko. Nawet jeżeli się ma niski głos, to śpiewa się w tych wysokich swoich rejestrach, bo tak jest uważane za ładnie. A głosy, jeżeli są, to one muszą po prostu ze sobą grać, one muszą pasować. I śpiewaczka, jak pytamy, a skąd pani wie, jak tam zaśpiewać? To ona, no ja jakoś wiem. Ja też bym tak chciała kiedyś wiedzieć. No to zaśpiewamy teraz jednogłosowo ją, żeby było słychać pierwszy głos, czyli tą górę, a potem będziemy śpiewały dół i w końcu
Spróbujemy to połączyć.
podamy wam taki szkielet, taki szablon, którego też się mocno trzymamy, żeby czuć się pewnie po prostu w tym śpiewie. A jak już popłyniemy troszeczkę, to wtedy sobie pozwalamy na różne takie niuanse.
Pōdźcie, druhnicki, łoska słać, młodzi panowie chcą iść spać. Pōdźcie, druhnicki, łoska słać, młodzi panowie chcą iść spać. Druhnicki łoska usłały, po młode państwo posłały. Druhnicki łoska usłały, po młode państwo posłały. A jak przisło pōłnocy, młody pōn z łoska wyskocy. A jak przisło pōłnocy, młody pōn z łoska wyskocy. Stŏwejcie, matko, nie śpicie, świeca Gromnicka nie wiecie. Stŏwejcie, matko, nie śpicie, świeca Gromnicka nie wiecie. Matka w kōmora wejrzała, zarŏz ôd żalu zemdlała. Matka w kōmora wejrzała, zarŏz ôd żalu zemdlała. Ej, jadą, jadą ojcowie, wiezą majōntek na wozie. Ej, jadą, jadą ojcowie, wiezą majōntek na wozie. Pōdźcie, krowuśki, do dōmu. Pōdźcie.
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 I ej, jadą, jadą, jadą ojcowie. To są te nosówki, my mamy więcej. My nie mamy tylko ą i ę, my mamy ã. My mamy ą, my mamy ą też. Że mamy dużo. I to nam też pomaga, żeby trzymać się w tym miejscu, w którym nam jest wygodnie śpiewać śląskie pieśni, nie tylko śląskie, ale też w ogóle wysoko. Tak, pozwalamy gardłu odpocząć. Też bez udziału gardła się śpiewanie nie odbywa, ale możemy tak zrobić, żeby główny wysiłek spoczywał tu. Oczywiście podpieramy sobie również dźwięk. Jak ktoś tam zlokalizował kiedyś przeponę, to mu się zawsze przyda.
Zaśpiewamy wam teraz tak. Dwie zwrotki będziemy starać się śpiewać na dwa głosy, a potem Iwona dołączy do mnie, do drugiego dolnego głosu, tak żebyście usłyszeli tą melodię drugiego głosu. A potem będzie dla was już specjalne, przygotowane nagranie, takie bardziej wzorcowe, z którym możecie przećwiczyć sobie całość.
Pōdźcie, druhnicki, łoska słać, młodzi panowie chcą iść spać. Pōdźcie, druhnicki, łoska słać, młodzi panowie chcą iść spać.
Druchnicki łoska usłały, po młode państwo posłały. Druchnicki łuska usłały, po młode państwo posłały. A jak przysło północy, młody pan z łoska wyskocy. A jak przysło północy, młody pan z łoska wyskocy. Stowejcie, matko, nie śpicie, świeca gromnicka nie wiecie. Stowejcie, matko, nie śpicie, świeca gromnicka nie wiecie. Matka w kumora wejrzała, zaraz od żalu zemdlała. Matka w kumora wejrzała, zaraz od żalu zemdlała. Ej, jadą, jadą ojcowie, wiezą majątek na wozie. Ej, jadą, jadą ojcowie, wiezą majątek na wozie. Pójdźcie, krowuśki, do domu, bo was już nie mą dać komu. Pójdźcie, krowuśki, do domu, bo was już nie mą dać komu. Krowuśki sły i rycały, a z im się roski rusały. Krowuśki sły i rycały, a z im się roski rusały. Pójdźcie, świnecki, do domu, bo was już nie mą dać komu. Pójdźcie, świnecki, do domu, bo was już nie mą dać komu. Świnecki sły i kwicały, a ze kamienie zgrzytały. Świnecki sły i kwicały, a ze kamienie zgrzytały.
W tym odcinku nauczyłyśmy się pieśni drugiej od pani Marii Miki i Anny Smolczyk z Dębskiej Kuźni na dwa głosy, a w kolejnym odcinku nauczymy się, mamy nadzieję, trzeciej pieśni na dwa głosy. Także dziękujemy, bądźcie z nami.
Pójdźcie, druchnicki, łoska słać, młodzi panowie chcą i spać. Pójdźcie, druchnicki, łoska słać, młodzi panowie chcą i spać. Druchnicki łoska usłały, po młode państwo posłały. Druchnicki łoska usłały, po młode państwo posłały.
A jak przysło północy, młody pan z łoska wyskoczył. A jak przysło północy, młody pan z łoska wyskoczył. Stowejcie, matko, nie śpicie, świeca gromnicka nie wiecie. Stowejcie, matko, nie śpicie, świeca gromnicka nie wiecie. Matka w komora wejrzała, zaroz od żalu zemdlała. Matka w komora wejrzała, zaroz od żalu zemdlała. Hej, jadu, jadu, ojcowie, wiezą majątek na wozie. Hej, jadu, jadu, ojcowie, wiezą majątek na wozie. Pójdźcie, krowuśki, do domu, bo was już nie mą dać komu. Pójdźcie, krowuśki, do domu, bo was już nie mą dać komu. Krowuśki sły i rycały, a z się rozki rusały. Krowuśki sły i rycały, a z się rozki rusały. Pójdźcie, świnecki, do domu, bo was już nie mą dać komu. Pójdźcie, świnecki, do domu, bo was już nie mą dać komu. Świnecki sły i kwicały, a ze kamienie zgrzytały. Świnecki sły i kwicały, a ze kamienie zgrzytały.